Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj o miesiącu wrześniu, o energii miesiąca wrzesień, tak ważnego miesiąca kończącego ten stary cykl numerologiczny dziewięcioletni dla nas, dla ludzkości i dla każdego z nas. Ale zanim się rozpędzę, mam taką informację i chciałam tutaj Państwu bardzo, bardzo serdecznie podziękować za tak wielką oglądalność i tyle miłych słów, które otrzymuję od ponad tygodnia, od ostatniego filmu. Serdecznie chciałam przywitać również nowych subskrybentów. Przybyło ponad tysiąc czterysta osób, a liczba wszystkich subskrybentów za chwilkę będzie już czwórka z przodu. Jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem i naprawdę ogromnie, ogromnie się cieszę. To mi dodaje motywacji, dodaje mi skrzydeł. Dziękuję Państwu za, za tą oglądalność, dziękuję Wam za zaufanie, jakim mnie obdarzacie. Nie ukrywam, że też spłynęło bardzo dużo do mnie zamówień na prognozy na dwanaście miesięcy i również inne na sesje i, i, i jest też dużo zapytań o kurs numerologii. I z uwagi na to, że właśnie <laughs> mamy taki, taki piękny moment, że tak dużo nowych osób przybyło, proszę Państwa, i właśnie ta, ta, ta rekordowa oglądalność, postanowiłam przedłużyć promocję na właśnie prognozę na dwanaście miesięcy, na cały wrzesień. Także proszę Państwa, możecie skorzystać i tutaj link też oczywiście zostawiam pod filmem. Proszę Państwa, mam jeszcze komunikat. Przepraszam, że tak przedłużam, ale ja potem zawsze zapominam, na końcu zapominam powiedzieć o tym, co też jest ważne. Już w sobotę rozpoczynam kurs numerologii online z nową grupą. Wiele osób, wiele z Państwa pytało o ten kurs, zastanawiacie się i myślę, że to już jest czas, żeby podjąć decyzję, tak? Bo kurs już będzie w sobotę, więc ja serdecznie zapraszam. Może wspomnę tak, że nie potrzeba żadnych specjalnych umiejętności matematycznych, ani jakichś specjalnych ezoterycznych do tego, żeby po prostu do tego kursu przystąpić. A dobrodziejstw jest z tego bardzo dużo, bo poznacie właśnie bardziej całą tutaj magię tych liczb i ich wpływ na nasze życie i myślę, że to się przyda Wam w każdym momencie Waszego życia, dla Was i dla oczywiście wszystkich osób, z którymi będziecie chcieli się tym podzielić. Wszystkie informacje na temat kursu, szczegóły są tutaj podlinkowane pod filmem. A jeśli Państwo chcielibyście wesprzeć moją pracę, To możecie mi w każdej chwili oczywiście postawić kawę. <laughs> Też podlinkuję tutaj taką możliwość i to już wedle, wedle Waszego uznania. No dobra, koniec tych komunikatów, <laughs> już mam to za sobą. Powiem Państwu, że jak pracowałam w korporacjach, była taka zasada przy rekrutacji, że zawsze na koniec bierzesz polecenie. Zawsze o tym <laughs> zapominałam. I w moich filmach też zawsze na końcu zapominam powiedzieć o tym, co jest ważne. No marketing też jest ważny, sprzedaż jest ważna, prawda? Więc ja zawsze o tym zapominam. Jak wchodzę już w trans, to, to lecę z tematami i, e, i tak to się zadziewa, że tego, co ważne, nie mówię. Ale Państwo i tak subskrybujecie kanał, yy, lajkujecie, komentujecie i naprawdę ja z całego serca bardzo, bardzo, bardzo jestem wdzięczna. No i zapraszam oczywiście do oglądania kolejnych filmów. Proszę Państwa, miesiąc wrzesień, dziewiąty miesiąc. W dziewiątym roku numerologicznym dwa tysiące dwadzieścia pięć. Mówimy tutaj o energii września, a szczególnie o energii do dwudziestego września, bo dwudziestego pierwszego rozpoczyna się nowy rok numerologiczny i w ogóle nowy cykl numerologiczny. Ale teraz jesteśmy jeszcze w energii dziewięć, dziewiątego roku, dziewiątego miesiąca. Jest to szczególna energia, naprawdę zdarza się, no oczywiście raz na dziewięć lat. Do tego jeszcze, no, za mojego, powiedzmy, życia jako numerolog <laughs> w tej roli nie było takiej jeszcze energii, którą mogłabym tak mocno odczuwać i zrozumieć tą energię. I proszę Państwa, takim szczególnym dniem będzie dziewiątego września, bo to będzie dziewiąty dzień, dziewiąty miesiąc, dziewiąty rok. To będzie cały ten okres do dwudziestego września będzie bardzo szczególnym dla wszystkich, ale dodatkowo dla mocniej odczują tą energię osoby, które urodzone są dziewiątego dnia września, yy, które urodzone są osiemnastego września i dwudziestego siódmego września. Yy, więc tu będzie taka kulminacja, ponieważ Państwo jesteście jeszcze w dziewiątym roku osobistym, pomimo że nie jesteście na przykład dziewiątkami, tak, ale jesteście w dziewiątym osobistym, więc dla Was to będzie szczególny też czas. No i oczywiście jest to bardzo też intensywny czas dla wszystkich numerologicznych dziewiątek.
No dobrze, dlaczego taki szczególny? Bo pomimo, że mamy taką kulminację wibracji dziewięć, która w numerologii jest tą wibracją zakańczającą, transformującą nas bardzo mocno, o czym za chwilkę jeszcze opowiem, to dodatkowo jeszcze astrologicznie jesteśmy w korytarzu zaćmień. I tak, siódmego września mamy zaćmienie Księżyca, pełne zaćmienie Księżyca. dwudziestego pierwszego czy dwudziestego września, dwudziestego września mamy częściowe zaćmienie Słońca, a dwudziestego pierwszego września mamy mm, y, przesilenie, tak? Y, przesilenie mamy tutaj y, energetyczne, równonoc mamy i to jest po prostu... I nowy rok się oczywiście zaczyna, tak? Numerologiczny i będzie nów Księżyca. Więc to jest po prostu no, tak niesamowita energia, że myślę, że nie, dla niektórych to może być nawet jazda bez trzymanki. Bardzo, bardzo intensywny dla nas czas, niekoniecznie dla wszystkich miły. Bo czym jest ta dziewiątka? Proszę Państwa, ta dziewiątka w tych wszystkich objawieniach swoich, ona tutaj będzie nas skłaniała, prowokowała i cała ta energia w tym, w tym miesiącu do, do tego, żeby zrobić porządki w swoim życiu, w każdym aspekcie życia. Tutaj już naprawdę nie ma czasu na zastanawianie się, na jakieś przeczekanie. To jest moment na to, żeby uporządkować to. To jest tak, jak chcemy kupić nowe ubrania i nie mamy miejsca w szafie, to robimy porządki w tej szafie i co robimy? Zastanawiamy się, czy dane rzeczy są nam potrzebne, czy nie i po prostu je odkładamy, rozdajemy, w każdym razie pozbywamy się ich, tak? Yy, więc róbmy porządki. Zastanówcie się Państwo, yy, czy jesteście szczęśliwi, czy jesteście zadowoleni ze, ze swojej pracy, czy jesteście zadowoleni ze swojego małżeństwa, ze swoich związków, ze swoich dochodów, ze swojego stylu życia, ze swojego rozwoju duchowego, wszystkiego, czego chcecie, tak? Każdym ze swojego zdrowia. Na ile jesteście zadowoleni? I tutaj istotne i bardzo ważne jest to, aby być ze sobą szczerym. To już nie jest czas na odkładanie tego na później. Jeżeli czujecie gdzieś pod spodem, w środku, że przez długi czas nagromadziło się wiele takich rzeczy, które mówicie, że chcia, chciałabym tak tego, pragnę tego, yy, nie chcę tego, ale dalej tego nie robicie, to teraz będzie test. To po prostu teraz będzie test i jeżeli sami tego nie załatwimy, to wszechświat zrobi to za Was. I to <laughs> może być takie, no właśnie drastyczne wtedy, bo będziecie zaskoczeni. Więc Jeżeli mówisz sobie, muszę zmienić pracę, muszę się mm, przeprowadzić, muszę zrobić z tym porządek, muszę się rozwieść, chcę się tak zmienić coś, ale nic z tym nie robisz, nie podjąłeś żadnych działań, to masz dwa wyjścia. Albo zmienisz to nastawienie i zaczniesz działać i zaangażujesz się w to, czego tak naprawdę chcesz i odetniesz to, czego nie chcesz, tak jak kable się odcina, tak? Definitywnie zakańczasz i się odcinasz, albo po prostu przestań to mówić i, e, i, i zakończ to, bo utkniesz, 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 zmień nastawienie. Jeżeli chcesz zostawić tak, jak jest, dobrze, ale miej świadomość tego, że jeżeli nie podejmiesz teraz tych działań, to po pierwsze, może wszechświat Ci w tym <laughs> bardzo mocno pomóc i nie będziesz zadowolony, bo to będzie naprawdę trzęsienie ziemi. A druga rzecz to jest też tak, że jeżeli gromadzimy przez lata rzeczy, yy, sytuacje, emocje, które nam nie służą, nie sprzyjają, to tak jak z rakietą, która ma wystartować i ona jest bardzo obciążona, tak? No to wtedy ona co? No ona musi, potrzebuje więcej paliwa, żeby wystartować. I to jest właśnie to, że jeżeli zrobisz porządek w swoim życiu, odważysz się na to. Ja wiem, że to nie jest łatwe, bo my trochę działamy na autopilocie i wiele rzeczy po prostu powielamy, często się nad tym nie zastanawiamy. Ale jeżeli nie zrobisz tego porządku, no to tak utkniesz, będzie ci ciężko ruszyć z nową energią, kiedy przyjdzie nowy rok numerologiczny. A dziewiątka, wrzesień, bardzo służy do tego, żeby właśnie wszystkie stare sprawy, konflikty, trudne sprawy, żeby się na nie otworzyć i je pozamykać. Również trudne relacje, również momenty, w których na przykład wiesz, że kogoś uraziłaś, uraziłeś, tak, należałoby przeprosić, to jest to też bardzo dobra energia do tego, żeby to zrobić, żeby tego nie odkładać. Tu naprawdę już nie ma na co czekać. Jeśli się nie pozbędziesz tych balastrów, tych balastów, balastów, to ta rakieta będzie bardzo ciężko, yy, będzie jej bardzo ciężko wystartować. Jeśli pozamykasz tematy, oczywiście, że to będzie proces, ale tutaj chodzi o, że to się nie stanie w jeden dzień, ale chodzi o to, żeby była ta intencja i ten zaczyn, że jest podjęta decyzja. To wtedy rakieta potrzebująca mniej paliwa wyniesie Was po prostu szybciej i wyżej w tą nową energię przemiany.
Przemiany i nowego startu, bo wrzesień jest tym miesiącem transformacji, tym miesiącem podsumowań, kiedy Wszechświat wystawia nam wszystkim rachunek za te dziewięć lat. I my się mamy teraz zastanowić i oddzielić wszystko to, co nam służy, co chcemy ze sobą zabierać na nową drogę, a czego nie chcemy. I tym szczególnym, szczególnym dniem, gdzie naprawdę może być bardzo wywrotowo, jest portal. Portal, brama otwarcia, brama przemiany dziewiątego września. To będzie portal dziewięć dziewięć dziewięć. Tutaj może się coś naprawdę drastycznie stać, może, mogą być jakieś właśnie nagłe zerwania, nawet, nawet związków jakichś, tak? I czy, czy w innych waszych sytuacjach życiowych. Ale proszę Państwa, proszę wierzyć i zaufać, że Wszechświat wie, co robi. Jeśli to nastąpi, to, yy, to będzie przykre, ale trzeba zaufać, że to wszystko służy waszemu wyższemu dobru. Wszechświat zawsze wie, co jest dla nas lepsze. I z perspektywy czasu na pewno to, yy, to pomoże spojrzeć na ten trud, <laughs> który teraz trzeba będzie podjąć i to zaakceptować i przeżyć po, no, po prostu w inny sposób. I jeszcze podziękujecie Wszechświatowi, że tak się właśnie przytrafiło. Także nie czekajcie, aż on sam za Was to zrobi i te energie same podziałają, tylko bądźcie proaktywni, działajcie wcześniej, z wyprzedzeniem. Co jest też istotne, proszę Państwa, nie bójcie się marzyć. Otwórzcie się na, ma, na swoje marzenia, często być może gdzieś zakopane, przykryte y, różnymi sprawami życiowymi. Y, wróćcie do tego swojego takiego wewnętrznego dziecka. Y, przypomnijcie sobie, co Wam sprawiało radość, y, jak byście chcieli się czuć, co byście chcieli zmienić, jak byście chcieli żyć, jak to wasze nowe życie ma wyglądać. Więc zróbcie sobie, szczególnie kiedy będzie nów księżyca, zróbcie sobie mapę, mapę marzeń, tak? To się na, to naprawdę działa. To, <laughs> słuchajcie, moja córka jak robiła ostatnio mapę marzeń, to jej się z tej mapy wszystko spełniło. Miała na tej mapie kanapę beżową z czarnymi nóżkami i proszę sobie wyobrazić, że <laughs> taką ma, dokładnie nawet taką samą. To jest niepojęte. I kluczyki od mieszkania, chociaż w ogóle na tamten czas nie było perspektywy, że jakieś mieszkanie się pojawi w jej przestrzeni, a się pojawiło. I samochód, i po prostu to się wszystko spełnia. Więc proszę Państwa, wierzmy w to. Tutaj chodzi o intencje, o te myśli nasze, bo to myśli nasze kreują naszą rzeczywistość, więc nie bójcie się marzyć. Odkopcie te swoje zasoby, tak? Te swoje najskrytsze gdzieś tam wnętrza i to jest świetny moment na to, żeby się na to otworzyć, zrobić sobie dobry plan, przemyśleć, co ja zrobię, jak już ta rakieta wystartuje i nie będzie żadnych balastów, nic nie będzie mnie ciągnęło w dół, bo zrobię już porządek z tym, tak? Co ja wtedy zrobię? Bo nowy rok, o którym jeszcze będę pewnie nakręcała filmy, on będzie tą energią, gdzie naprawdę, ja już mówiłam w jakimś filmie, szkoda będzie zmarnować tej energii na to, co przyjdzie. Ta, to będzie energia dodająca nam właśnie skrzydeł. Pojaw-, będą się pojawiały no, no, możliwości nowe, tak? Może przyjdzie nowa praca, nowy związek, nowa propozycja, y, gdzieś zamieszkania, po-, podwyżki, awansów, wszystkiego, y, otwierania działalności, jakieś pomysły przyjdą. Proszę Państwa, to naprawdę będzie niesamowity nowy rok. Teraz jeszcze tego nie zaczynamy, tak? Teraz jeszcze do dwudziestego września nie, bo mamy tą dziewiątkę, dziewiątkę, tych dziewiątek dużo i ten niełatwy czas w tym korytarzu zaćmień. Ale już jak przyjdzie nowy rok, a szczególnie w październiku, bo to będzie pierwszy miesiąc z kolei tego nowego roku, więc będzie rok jedynkowy i jedynkowy miesiąc, no to wtedy możemy podjąć te działania i z całą siłą skoncentrować się właśnie na wdrażaniu ich, tych naszych marzeń właśnie w nasze życie. Ech, co mogę powiedzieć? No, proszę Państwa, ym, nie bójcie się, nie bójcie się, zmiany są w życiu ważne, potrzebne. Dzięki zmianom, y, świat idzie z postępem. Ja wiem, że często zmiany wywalają nas z tego poczucia komfortu, my byśmy tak chcieli sobie żyć spokojnie i tak po prostu bez żadnych przebojów, tak, żeby wszystko było przewidywalne. No, miesiąc wrzesień z pewnością będzie miesiącem, który będzie prowokował do tego i zachęcał, i on naprawdę daje nam takie możliwości, żeby jeśli jest coś w waszym życiu, co wymaga uzdrowienia, przemyślenia, pozamykania, posprzątania, to żebyście tego nie przespali, tak? Tylko właśnie zadziałali. Teraz, teraz jest ten czas, bo no niestety może zdarzyć się tak, że wszechświat załatwi to za was. I chyba nie jest fajnie być tak zaskakiwanym, nie? Ja oczywiście nikogo nie straszę, ale jeśli odczujecie taką energię w sobie, to, to, to zobaczcie, jak to, jak to będzie u was. No i No i cóż, afirmujcie oczywiście i mapy marzeń na tego dziewiątego września, ale przede, na, na, przede wszystkim na, na ojejku, nów Księżyca dwudziestego pierwszego, bo to będzie bardzo, bardzo ważny dzień. Nie tylko to będzie otwarcie nowego roku, ale też jest to właśnie nów Księżyca, który właśnie w nowiu, kiedy Księżyca nie widać, to, to po nowiu zawsze tego Księżyca y, przybywa, tak? Bo on wtedy idzie do pełni, więc wszystko to, co zainicjujecie, tak, na tych mapach marzeń czy w afirmacjach właśnie dwudziestego pierwszego września, to wszystko będzie rosło. To wszystko sobie będzie rosło aż do pełni, czyli nabierało kształtów, nabierało swojej formy i poczujemy zupełnie inną, świeżą energię. Myślę, że ten wrzesień, nawet nie myślę, ja już to widzę, co się dzieje. No, to jest też taki burzliwy czas właśnie w polityce, w gospodarce. Już mówiłam to w poprzednich filmach, zauważcie Państwo, jak się teraz dużo rzeczy dzieje, jakie zasłony opadają, jak ludzie, społeczeństwa całe, narody reagują silnie na kłamstwa, na oszustwa, jak wychodzi na jaw taka bezpośredniość, prawda. No, ja jestem po prostu w szoku i oczywiście jestem daleka od wszelkich tutaj preferencji politycznych, bo <laughs> ktoś mi kiedyś zarzucił, że pani tu ujawnia swoje preferencje. Oczywiście każdy ma do tego prawo i ja też, i mam oczywiście <laughs> swój kanał, więc mogę mówić co chcę, ale to też nie o to chodzi. Chodzi o to, że dzieją się takie rzeczy, które ja, a już no, mam swoje lata, ja jeszcze w życiu nie widziałam takich reakcji typu mamy na przykład prezydenta, który w końcu domaga się reparacji od Niemców, tak, tych wojennych. Wow, byłam po prostu w szoku. To, że on zablokował weta właśnie, tak, dotyczące wielu ustaw, tak bardzo, na których bardzo zależało na przykład naszym sąsiadom. <laughs> Cokolwiek by, by nie mówić, no jest po prostu, no dzieje się niesamowicie dużo, tak? I w wielu obszarach już nie będę do tego wracać. Państwo sami to obserwujecie, sami to widzicie. To, jacy ludzie zrobili się odważni, jak się, jak się jednoczą we wspólnym celu. Jak na tym Westerplatte, co tam była sytuacja teraz, tylko widziałam tak na chwilkę <laughs> po prostu w te, w, na Facebooku No, jak się zachowano wobec, wobec premiera, więc proszę Państwa, ja nie oceniam, czy to jest dobrze, czy to jest źle, ale yy, ogólnie rzecz biorąc, z takim yy, rozdzieleniem i podziałem, że wreszcie rozdzielamy szare i mówimy jasno, jak jest, cokolwiek to jest, to ja nie pamiętam takich czasów za mojego życia. To jest po prostu fenomen i to jest właśnie ta energia, że tutaj, no, kolokwialnie mówiąc, może być taki wstrząs, tak? Taki wstrząs, którego się totalnie możemy nie spodziewać i nagły zwrot akcji, bo to stare, co już nam nie służy, jako nam, narodowi, ludzkości, to wszystko teraz runie. To runie i to się po prostu, ale nie dlatego, żeby to był jakiś kataklizm i mamy zniknąć z powierzchni ziemi. To nie taki wydźwięk katastroficzny. To taki wydźwięk, że wszechświat nas będzie zachęcił, żebyśmy na tej, nie wiem, powiedzmy szachownicy życia, yy, którą on potrząśnie, <laughs> tak, żebyśmy te figury poustawiali na nowo. Tak, jak my chcemy, żeby to nasze życie wyglądało. Więc pamiętajmy, jak myślisz, tak masz. Jak masz, tak jak, a masz tak, jak myślisz, tak? Więc każdą myślą też wspieramy albo zasilamy tego białego wilka, albo tego czarnego. Musimy się teraz określić. Jesteśmy jak w takim szybkowarze, w którym się wszystko gotuje i tu nie ma czasu na drzemkę. Po prostu nie ma czasu. Albo zadziałamy, albo zostaniemy osadzeni w starej energii, która nam, no, będzie nas niestety blokowała do tego, żeby przyjąć nową energię. I ten nowy dziewięcioletni cykl może być w związku z tym dla nas dużo trudniejszy do tego, żeby go na maksa wykorzystać. Proszę Państwa, ja zachęcam do analiz, zamawiania różnych analiz na nowy rok numerologiczny, prognozy na dwanaście miesięcy, sesje. Jeśli Was to interesuje, chcecie wiedzieć, jak to u Was będzie indywidualnie, indywidualnie, gdyż yy, dlaczego o tym mówię? Bo ten horoskop, który tydzień temu w niedzielę yy, na nowy rok, on jest bardzo taki ogólny, tak? On jest ogólny, bo trudno jest w numerologii tak przyporządkować każdemu rok osobisty, to się zupełnie inaczej liczy. Więc tam jest, opowiadam o tych energiach dla każdej liczby, ale liczba numerologiczna, ta, która nam wychodzi z dodania, z sumowania wszystkich cyfr w dacie urodzenia, to jest naprawdę bardzo ważna, istotna liczba i ona wnosi mnóstwo informacji już o nas, ale to jest bardzo taka informacja, która, no można powiedzieć, czubeczek góry lodowej.
Dopiero później, kiedy zaczynamy wchodzić w głąb i rozrysowywać diament życia, rok osobisty właśnie, osobisty, osobisty, który trwa od urodzin do urodzin, każdy może być w innym, to to są dopiero te rzeczy, o których my się dowiadujemy o sobie najwięcej. Dlatego zachęcam, warto poznać siebie, więc no, moja oferta pełna jest oczywiście na mojej stronie, już nie będę teraz tutaj się yy, yy, doreklamowała aż tak <laughs> mocno, bo Państwo sobie przecież możecie tam spokojnie zajrzeć i poczytać, yy, ale zapraszam i zachęcam do tego, żeby, żeby zobaczyć, co tam jest. Jeżeli widzicie dużo związków numerologii z, z Waszymi działaniami, chcecie się o sobie dowiedzieć więcej, to ja jestem. Więc zapraszam do konsultacji, do zamawiania portretów, prognoz na dwanaście miesięcy, bo przedłużam tą promocję do końca września. No cóż, no i oczywiście na kurs numerologii <laughs> szóstego września, tak? Także też wszystko będzie podlinkowane tutaj pod, pod filmem. A jeśli te wartości dla Państwa są istotne, ważne, coś wnoszą w Wasze życie, te moje filmy się podobają, to, to nie mam nic przeciwko, żebyście Państwo mnie wsparli, chociażby małą kawką, którą możecie mi postawić, a ja będę miała jeszcze większą motywację, żeby dla Was takie treści właśnie tworzyć. Także serdecznie Państwa pozdrawiam, trzymajcie się mocno w tym wrześniu, bo to naprawdę może być jazda bez trzymanki, ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, <laughs> więc wypijemy sobie tego szampana dwudziestego pierwszego września, kiedy nam się rozpocznie nowy rok i będziemy sobie życzyć wszystkiego dla nas co najlepsze i będziemy wybierać dla nas co najlepsze. Także yy, wszystkiego naprawdę cudownego, yy, nie bójmy się yy, marzeń, zróbcie porządki w życiu i otwórzcie się na nowe. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.